Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was ze stylizacjami. Dzisiaj będę stylizować jeansowe ubrania. Mam jeansową spódniczkę, jeansowy overalls, jeansową sukienkę, drugą sukienkę jeansową i chyba jeansy Wam też pokażę. Także 5 różnych stylizacji. Oczywiście każdą możemy stylizować albo bardziej na wyjście, albo na mniej na wyjście. Czyli to zależnie, jakie dodatki do tego założymy i co do tego założymy, takie właśnie odbiór tych stylizacji będziemy mieli. Także zawsze możemy zmienić coś na buty typu sportowe buty i mamy mniej taką ubraną stylizację. Zawsze możemy też założyć wysoki obcas i wtedy oczywiście będzie to bardziej wyjściowe ubranie. Ja myślę, że jeans jest ponadprzeciętny, zawsze będzie w modzie i nigdy nie wyjdzie z mody. Tak więc nosi się go częściej albo rzadziej. Są sezony, gdzie jest bardziej popularny lub mniej popularny, ale ogólnie jeans nigdy nie wyjdzie i nie wychodzi z mody. Także dzisiaj pokazuję Wam kilka stylizacji. Jedną z nich mam już na sobie i to jest właśnie taka ładna bluzeczka z takim fajnym wiązaniem, zapinana na guziczki i do tego jest spódniczka jeansowa. Bardzo miękki jeans, bardzo podatny, bardzo ładnie układa się na ciele, bardzo dopasowana. Jest to spódniczka typu mini, ale nie jest aż tak krótka. Już Wam pokazuję to bardziej z bliska. Tylko sobie kamerę zdejmę. I tak prezentuje się pierwsza stylizacja. Mam na sobie tą bluzeczkę z kokardą, można ją wywiązać jak się chce, dłuższe, można ją też zawiązać tak jakbyśmy krawat mieli troszkę podobnie, bardziej luźno, bez tej kokardy. I do tego jest spódniczka i do tego mam takie buty z paseczkami i one właśnie robią cały odbiór tej stylizacji. Ona bardzo wyjściowa w tej chwili. Oczywiście możemy sobie zmienić buty na takie mniej wyjściowe, zaraz Wam pokażę, takie bardziej sandałowate i zaraz zobaczycie, jak zmieni się cała stylizacja na bardziej taką luźniejszą. Tak więc już zmieniam buty i jak widzicie, zmieniłam sobie buty na takie bardziej sandałki do biegania, typu na zakupy albo gdzieś na miasto, jak się wyskakuje. Wygodniejsze niż bardziej na obcasie, na wieczór. Tak więc tak zmieniła się stylizacja. Wygląda to zupełnie inaczej i myślę, że wygląda to właśnie bardziej tak codziennie. Tak więc tak się prezentuje z tymi butami. Oczywiście możemy sobie założyć też trampki albo jakieś bardziej sportowe buty i też będzie super wyglądać. Dzisiaj modna jest wygoda, tak więc jak kto lubi.
A tutaj mamy taki overalls, fajne kieszonki, bardzo taki sportowy, taki do biegania na co dzień. Bardzo mi się on podoba, jest na mnie rozmiarem idealny i tak wygląda. Ma tutaj guziki, jedyny minus to to, że to nie są zatrzaski, ja wolę jednak zatrzaski i bardzo jest duży problem z moimi paznokciami i zapinaniem tych małych guziczków. Tak więc i tutaj też zależnie od tego, jakie ubierzemy sobie buty, tak będziemy wyglądać. Moglibyśmy do tego założyć też trampki i zaraz Wam też pokażę może w trampkach, jak to wygląda. I do tego tutaj mam te sandałki, te same, co przed chwilą były do tamtego stroju. Tak więc to pasuje bardzo fajnie. Do tego jakaś fajna torebeczka, nie za duża, taka przez środek, albo nawet taka do ręki, wiecie, żeby nie zasłonić tego. Od stóp do głów jeans zawsze, zawsze w modzie. To będzie po prostu zawsze modne i zawsze można to jakoś fajnie wystylizować. Też zależnie od tego, jakie kolczyki założycie, czy chcecie, żeby Wam się rzucały w oczy te kolczyki, czy też wolicie takie bardziej stonowane, to też Was bardzo dużo, że tak powiem, ubierze, tak więc zawsze dodatki robią wielką rolę. Małe dodatki, a duża rola, tak bym powiedziała. Zaraz Wam zmienię buty i pokażę Wam z innymi też kolczykami, jak to będzie wyglądać. I tak stylizacja prezentuje się z innymi kolczykami. Nie wiem, czy to widać na kamerze. Takie są bardziej rzucające się w oczy z takimi czerwonymi elementami. Także one teraz przykuwają uwagę bardziej w tym całym stroju. No i do tego mam trampki. Też one są w takim jasno jeansowym kolorze, taki prawie biały. Są troszkę brudne, więc wybaczcie mi to. Ale po prostu pasują idealnie do tego outfitu. Także tak wygląda to. Oj, wygląda świetnie. To chyba nawet lepiej niż z tamtymi poprzednimi butami. Przynajmniej ja się czuję wygodniej w tych butach. Tak więc tak się prezentuje z tymi butami. A tutaj mam taką sportową sukienkę. Ona ma takie fajne paski sportowe po boku. Taki napis i na plecach też ma napis. Nie wiem, czy to będzie widać. Tak więc coś takiego. Bardzo sportowa, bardzo fajna, bardzo wygodna, taka do biegania z zamkiem tutaj. Można sobie ten zameczek regulować, jeżeli chcemy troszkę odsłonić ciała. Można ją nosić z takimi trampkami, bardzo fajnie wygląda. Ale ja bym też założyła jakieś buty na obcasie, ponieważ jest ona troszkę długa i troszkę zasłania dużo nóg, więc trampki oczywiście skracają nogę przy tym, więc lepiej byłoby założyć coś cielistego.
Zaraz Wam też pokażę właśnie z innymi butami, także ja wolałabym ją założyć po prostu z cielistymi jakimiś sandałkami, żeby po prostu było wygodniej i ładniej. Tak więc tak wygląda. Można byłoby ją przeciąć jeszcze paskiem, tylko ja zauważyłam, że jak założyłam pasek do tego, to ten pasek niestety, ale z tyłu przeciął mi napis i nie podoba mi się to, ale można by było do tego dołożyć pasek jakiś czarny, też fajnie by wyglądał, albo może nawet biały, też by ładnie wyglądał. Zaraz Wam zmienię buty i pokażę Wam jeszcze buty. Bardzo fajnie się prezentuje ta sukienka. I tak jak mówię, ponadczasowy jeans. Po raz kolejny. Ma takie śmieszne przetarcia. Z tyłu też na pupie ma. Nie będę pokazywać. No i spójrzcie, jak zmieniła się długość nóg. Jak mamy już założony jakiś obcas, po prostu wygląda to dużo lepiej moim zdaniem. W tamtych też nie wyglądało źle, ale myślę, że z tym wygląda to lepiej. Tak więc tak wygląda ta sukienka. I tak samo można byłoby zmienić na inne kolczyki, które pasują może bardziej do butów albo bardziej do paznokci, co zależnie od tego, jaki chcemy uzyskać efekt i gdzie chcemy skupić naszą uwagę albo uwagę innych po prostu. Tak więc takie coś. A tutaj mam stylizację z taką fajną bluzeczką odciętą tutaj pod biustem i ona jest taka bardzo w stylu boho, bym powiedziała. I do tego mam parę jeansów i te cieliste sandałki na wysokim obcasie. Powiem Wam, że bardzo wygląda to ładnie, moim zdaniem. I naprawdę można wyjść z takim czymś na wieczór, na jakąś seksowną randkę, także w niczym to nie przeszkadza. Jeans można założyć do wszystkiego i zawsze będzie wyglądał dobrze. Tak więc tak się prezentuje ta stylizacja. Do tego mam kolczyki z takimi różyczkami białymi, które też fajnie pasują do tej bluzeczki. Tak więc taka stylizacja. Też bardzo fajnie to wygląda. I tutaj mamy taką stylizację z taką fajną jeansową sukienką. Ona ma takie kieszonki. Ja teraz w tej chwili mam jeszcze te same buty na obcasie, także ona robi taki bardzo wyjściowy vibe. Te buty przede wszystkim robią taki wyjściowo-wieczorowy vibe, ale do tego moglibyśmy założyć trampki. Oczywiście trampki nam skrócą nogę, a jak nie, no to takie sandałki na niższym obcasie, które są bardziej do biegania. Ja bardzo fajnie myślę, że wygląda właśnie to zestawienie z tymi butami na obcasie. Wyglądają przepięknie te buty.
Do tej sukienki i jest ona bardzo prosta, guziczki oczywiście klasyczne, do tego są kieszonki i te guziczki nie są srebrne ani złote, one są takim miedziano-złotym rose gold, bym powiedziała, kolorze, także fajnie to wygląda. Dobrze byłoby mieć jakieś kolczyki albo jakiś dodatek z tego samego koloru, tak więc takie kieszonki. Ja tutaj często noszę telefon i noszę ją właśnie z takimi mniej wyjściowymi bucikami, także wtedy ma taki bardziej codzienny outfit. I tak to się właśnie prezentuje. I jest to dzisiaj ostatnia rzecz, jaką chciałam Wam pokazać. I dziękuję wszystkim za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji. Mam nadzieję, że będzie się więcej pojawiać takich filmików. Komentujcie, jeżeli coś Wam się podobało, albo chcielibyście wiedzieć coś na jakiś temat. Także może jakieś sugestie, jakie filmy byście chcieli zobaczyć również. Tak więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.